I co fajnie było rzucić mi atomowkę na ryj, bym ci zrobił to samo, ale teraz czas, abyś umarł.
Wiesz co, Matole, wszystko idzie zgodnie z planem i udało nam się ciebie zrobić w chuja.
Że co?
Teraz.
O kurwa.
Zabić go. Idealnie jeszcze Indie i Imperium Maurów. Z Indiami będzie łatwo, ale Imperium Maurów jest najsilniejszy z nich.
Szefie, może zrzucimy na niego atomówkę.
W sumie to dobry pomysł, zrzucimy atomówkę na teren azjatycki i odrodzić wszystkie państwa, a w Europie go wykończymy. Przygotować rakiety.
Tak jest.
Co jest, ktoś go podbił, jaki ma to XD. Ej Indie, ktoś podbił twojego kolegę.
Jak to ktoś go podbił, to muszą być Stany Zjednoczone.
Wydałem połowę mojego budżetu na niego. Indie, słyszysz to?
Co?
To moja najsilniejsza atomówka, oby się udało.
4, 3, 2, 1.